Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jakiś tam temat wpadł na czacie naszym tym grupowym. Chyba dzisiaj napisał kolega jeden. A może to wczoraj. Co bardziej natlenia wodę w akwarium? Czy ruch na powierzchni, czy odpieniacz? No i to jest w ogóle bardzo ciekawy temat, bo nie wiemy i się nigdy nie dowiemy, bo nie ma jak tego sprawdzić w zasadzie. No bo trzeba by było, żeby... Znaczy dałoby się to zmierzyć jakoś tam, ale pewnie nikt tego nie będzie robił. Natomiast ruch na powierzchni wody mamy zawsze. Zakładając, że to jest akwarium z sampem, no to ten ruch na powierzchni wody jest zawsze. Nawet jak jest bez sampa, to jakaś tam cyrkulacja działa i tak dalej. Natomiast odpieniacz możemy włączyć i wyłączyć i w ten sposób porównać. <clears throat> Ja kiedyś badałem zawartość tlenu, bodajże testem chyba Saliferta nawet. Jakimś takim normalnym kropelkowym, wydaje mi się. Zawartość tlenu w jednym systemie u nas tutaj koralowym. I nie było różnicy pomiędzy tym, jak chodził odpieniacz, a jak był wyłączony. Bo w ogóle też taki eksperyment robiłem, jak była taka moda, że tam ludzie rezygnowali z tych odpieniaczy i tak dalej. To też, i to dosyć długo, bo to no ponad rok ten system działał bez odpieniacza. I teoretycznie, znaczy praktycznie też, da się prowadzić system bez odpieniacza, ale są rzeczy takie nawet widoczne gołym okiem. Wiadomo, że odpieniacz nie wyrzuca wszystkiego, ale na przykład to jest w ogóle, ja uwielbiam temat odpieniaczowy, uwielbiam. Ja kiedyś robiłem odpieniacze też, jeszcze gdzieś tam one w Polsce pracują pewnie. Pamiętam Franka pierwszego ciąłem 13 razy. 13 razy ciąłem prototyp. Przedłużałem, zwiększałem, zmniejszałem, przestawiałem, kombinowałem, dobierałem średnicę i tak dalej. No i w końcu doszedłem do tego, co chciałem. I to, co mogę Wam powiedzieć, że dobrze dobrany odpieniacz potrafi działać cuda dla systemu. Nawet ciężko jest to zdefiniować, co on tak naprawdę robi. Na pewno, wiecie, no bo jeżeli chodzi o to, wracając do tego natlenienia wody, no to wymiana gazowa, czyli nasycanie wody tlenem, odbywa się na każdej powierzchni, gdzie ta nasza woda ma styczność z powietrzem. Czyli w odpieniaczu teoretycznie przynajmniej potężna jest powierzchnia tego styku, no bo każdy bąbelek powietrza, który jest wpompowywany, wtłaczany przez pompę, tworzony przez pompę, później wtłaczany do odpieniacza, no to jest kula, która ma jakąś powierzchnię, na tej powierzchni odbywa się ten styk powietrza z wodą, tak? Więc no powinno się to nieprawdopodobnie napowietrzać. Ale też dochodzi tutaj kwestia tego, że te pęcherzyki powietrza przyciągają nam syf, białka, nie białka.
Różne innego rodzaju też zanieczyszczenia. Więc pytanie, co robią bardziej? Czy bardziej jednak przyciągają, czy bardziej natleniają? Ja nie wiem, szczerze mówiąc, natomiast to, co można zobaczyć gołym okiem, to, co się najbardziej tak rzuca w oczy, przynajmniej mi, jak macie odpieniacz, no normalny odpieniacz, nie mówię o jakiejś popierdółce, zabawce tam, tylko normalny odpieniacz, kolor wody jest inny. Taki najprostsza dla mnie różnica, jak mieliśmy tam, nie wiem, no ponad rok, załóżmy, że rok, system chodził bez odpieniacza, to po wyłączeniu odpieniacza to się tego tak nie widzi. Ja go na początku, pamiętam, wyłączyłem, ale jeszcze był w tym systemie na wszelki wypadek, a jakby coś, to go włączę i tak dalej. Ale później go wypieprzyłem całkowicie. Wyjąłem go po prostu, nie było go tam fizycznie. I ja tej różnicy wtedy nie widziałem. Ale jak go później w tym roku włożyłem z powrotem i go odpaliłem, po prostu na drugi dzień mi się wydawało, że tak jakbym naozonował wodę. Po prostu ona była biała, bialutka. I nie wiem, jak to działa, dlaczego tak się dzieje, ale gołym okiem to widać. I tak jak właśnie po wyłączeniu odpieniacza też nie było jakichś tam zmian widać strasznych na koralowcach, bo to się tak, mi się tak wydaje, teraz jak sobie tak się nad tym zastanowię, że to się działo wolniej, tak jakby płynniej troszeczkę. Natomiast później włączenie go to był taki kop. No i po wyłączeniu, jak zrezygnowałem z tego odpieniacza, to było tak, że przez jakiś czas było takie wow, bo te kolory się zrobiły tak jakby bardziej wysycone. Mikroelementów nie trzeba było tyle lać, bo jednak nie były tak wytrzepywane. Ale później doszło do takiego momentu takiej jakby stagnacji. Ten zbiornik tak jakby, no może nie zdziczał, bo to jest złe słowo, ale tak jakby zaczął żyć za bardzo aż swoim życiem. Pewne koralowce zaczynały na przykład dominować. I tu się kłania też fajny artykuł, już kolega inny wkleił na grupę właśnie a propos wojny chemicznej koralowców. Warto sobie go przeczytać. Chociaż tam jest dużo napisane o wojnie chemicznej, ale takiej na styku. Jak się koralowce dotykają, jak one się parzą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast niewiele jest napisane o takiej wojnie typowo, chemii takiej typowej, którą koralowce puszczają do wody. Bo puszczają i to duże ilości. I wydaje mi się, no bo to, że na przykład podmiany wody to ograniczają, to jest oczywiste, tak? Że podmiany wody, że węgiel, ja zawsze twierdzę, że w mieszanych systemach, gdzie są korale miękkie, są twarde LPS-y i SPS-y, bezwzględnie należy korzystać z węgla i nadal tak twierdzę. Ja uważam, że w takich systemach powinno się stale tego węgla używać. Niewielkiej ilości dobrego węgla i stale.
Ale też na przykład uważam, że i to się wiąże też z tym artykułem z Reef Builders, który został wklejony przez kolegę. Jak poszukacie na grupie Akwarystyka Morska Seafarm, to tam znajdziecie ten artykuł, że większość toksyn, to jest normalne naukowe opracowanie, większość toksyn produkowanych przez koralowce to są toksyny białkowe. <coughs> I rozumiecie, a odpieniacz to jest odpieniacz, jak sama nazwa wskazuje, odpieniacz białek, więc moim zdaniem, nie wiem, czy to zostało kiedyś zbadane, ale wydaje mi się, nawet zdroworozsądkowo, jakbyście się zastanowili, no kurde, zobaczcie, to nie jest przypadek, że zbiorniki wieloletnie, mówi się o czymś takim jak starzenie się systemów, zbiorników, tak? Starzenie się akwarium, efekt starzenia się akwarium. I czym on się objawia? On się nie objawia tym, zauważcie, że wszystkie korale zaczynają padać, wszystko leci, nie wiemy, co się dzieje i wielka jakaś katastrofa. Nie. To się dzieje bardzo powoli, bardzo powoli, bardzo powoli i zaczynają nam dominować jeden, dwa gatunki korali. Wszystkie inne powolutku zanikają, zanikają, zanikają i ludzie kombinują, może to złe światło, może zmienię sól, może inne mikroelementy i tak dalej. Nie. To jest właśnie moim zdaniem wojna chemiczna, nic innego. Bo stare zbiorniki naprawdę dążą do dominacji. I tam jest też podany przykład starych raf koralowych. Dlaczego na starych rafach koralowych zaczynają dominować płaskie koralowce, płaskie akropory. Koralowce, które mają bardzo dużą powierzchnię, gdzie mogą łapać sobie światło. I to samo się dzieje w akwarium, że po prostu jakieś gatunki, które akurat mają super optymalne, trafi się tak, że będą miały, że wszystko im pasuje u was, światło im pasuje, kurde, woda, sól, podmiany, suplementacja, wszystko. I znajdą się, zawsze się znajdzie gatunek czy dwa, które będą miały na tyle optymalne, że będą rosły tak szybko i mają po prostu zakodowane w DNA to, że mają dążyć do dominacji i one będą dążyły do dominacji, a dążą właśnie chemią, wojną chemiczną. To nie jest tak, że one się muszą dotykać, żeby się parzyć, zabijać i tak dalej. Nie, one będą powoli, powoli podtruwały, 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 żeby zdominować system. I moim zdaniem tutaj jest potężna rola odpieniacza. Rola, której no, nie zastąpi wam żaden roller mat, który ja zresztą inny temat uważam za zło akurat.
Ale właśnie, że odpieniacz może tutaj odgrywać potężną rolę. Zauważcie, ja zawsze tak jakby cofam się do czasów sprzed iluś tam lat. Zauważcie, jakie zbiorniki były najpiękniejsze. Z nawet polskich wielu akwarystów. No to najlepsze zbiorniki, zresztą i to czy w Polsce, czy na świecie, obojętnie, takie naprawdę petardziochy, petardy, gdzie były wyrośnięte kolonie już tam pomijając światło i tak dalej, to były systemy, gdzie były końskie odpieniacze. Naprawdę, to były duże odpieniacze, to nie były jakieś tam popierdółki. <clears throat> I no to daje do myślenia. Nawet jak się mówię, sami na spokojnie zastanowicie, to moim zdaniem tu jest potężna rola, chyba niezbadana, bo może są jakieś opracowania na ten temat, nie wiem, ja się nie spotkałem, a wydaje mi się, że dosyć sporo czytałem i zresztą czytam cały czas, bo wiedzę jakoś tam sobie szlifuję, że tutaj może być naprawdę pies pogrzebany i tutaj może być potężna rola odpieniacza, której się wcześniej nie brało pod uwagę, bo na pewno mogę Wam powiedzieć, że na utrzymanie nutrientów w ryzach, czyli to do czego głównie sprowadza się rola odpieniacza. Oczywiście odpieniacz potrafi to robić, robi, ale bez odpieniacza też się da, bo ja takie same parametry potrafiłem trzymać bez odpieniacza jak z odpieniaczem. Kwestia tylko po prostu czasu, nawet nie tyle znalezienia zamienników, co po prostu sama skała, sam piasek. Tutaj akurat jest DSB i było wtedy też, to samo to robi robotę, ale dochodziło do sytuacji, że coś się działo nie tak i nie było wiadomo co, po włączeniu odpieniacza po prostu to przestało się dziać. Więc no, to jest ciekawe zagadnienie, już pomijając to napowietrzanie, od którego zacząłem, to właśnie te role odpieniacza, których nie dostrzegamy, albo nie zostały zbadane, albo się jasno o nich nie mówi, może się okazać, że to może być to. Dobra, to nie będę mówił, nie będę robił z tego filmiku sprzedażowego, bo chciałem napomknąć, ale nie napomknę, to puszczę jeszcze to na grupę, bo może się z tego jakaś fajna dyskusja rozwinie. A temat jest naprawdę ciekawy. A jakie właśnie, byłoby fajnie, gdybyście napisali, jakie wy macie zdanie na ten temat. Obojętnie jakie macie, czy jesteście zwolennikami, czy przeciwnikami, czy jakie macie spostrzeżenia na przykład. Może najpierw nie mieliście odpieniacza, później mieliście, albo w drugą stronę. Każda uwaga będzie cenna. Ja mam takie, jak Wam opisałem. I ja nie zrezygnuję już z odpieniaczy. Po prostu nie widzę tak jakby alternatywy. Nie lubię też udziwnianych, nowoczesnych konstrukcji, do których jest dorabiana ideologia. Nie wiadomo po co tak naprawdę komplikowana jest budowa, to tylko utrudnia mycie, konserwację i tyle. A prawda jest taka, że odpieniacz to jest, podstawą odpieniacza jest Dobra pompa, jak najlepsza pompa, która robi dobrą mieszankę woda-powietrze i do niej dobrane odpowiedniej wielkości body. To jest całe clue, cała definicja odpieniacza i tutaj nic więcej nie trzeba. Dobra, napiszcie, co o tym myślicie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.